No po prostu będziemy ściągać. Kto chętny? Ja. Ja też. Ja nie będę oszukiwać. Co, kujon? I o wszystkim powiem panu. Co? Dobra, czekajcie, ja to załatwię. Chodź, Igorek, ze mną porozmawiać do łazienki. Co? Nic nie szkodzi, że nie chcesz ściągać, rozumiem cię. Nie będę wam pomagać, bo będziecie moją konkurencją na rynku pracy. Mam dla ciebie niespodziankę, zamknij oczy na chwilę. Mój wymarzony kalkulator? Jak będziesz tu siedzieć cicho, to kupię ci ten kalkulator, tylko zostań tu, za godzinę po ciebie wrócę. Rozbolała cię głowa, więc na godzinę wyszedłeś ze szkoły. Dokładnie tak. Powiedz mi teraz prawdę, nic ci nie grozi. Mówię prawdę. Czy oni ściągali na tym sprawdzianie? Na 100% nie. Rozpoczynamy egzamin. Co to spadło z sufitu? Co to tu spadło? Skąd to spadło?
Wychudź, wychudź.
Pamiętajcie o moim sprawdzianie. Jakaś książka spadła. Proszę pana, słucham, bo ja to nic w ogóle z tego nie rozumiem, tak szczerze, z tego zadania. No czego ty tu nie rozumiesz? No tego pierwszego to ja tu mam dobrze czy źle? Co? Ja ci nie będę podpowiadać. A dlaczego kolega nie jest na lekcji? Bo ja do łazienki idę. No to chociaż niech mi pan powie, co to znaczy to...
Nie rozumiem.
To 7C.
No to jest numer klasy, w której jesteś. 7C.
A no tak, przecież tak się nasza klasa nazywa, zapomniałem. <laughs> Dobra, idź już stąd. Ewakuacja! Piszcie dalej, to pewnie fałszywy alarm. Kamil, pilnuj klasy, ja pójdę zobaczyć, co się stało. Oczywiście. Szybko dyktujcie odpowiedzi. Mam! 1A, drugie C, czyli niby nie ściągali. Mogę już iść? No dobrze, możesz wyjść. Do widzenia. No i co? Mówiłem, że się uda. Niech mnie ktoś uratuje stąd.